To?
Siemanko, siemanko.
Z tej strony Supra i Sunquest. Czy jakoś tak?
Son of Conquest. Guk, guk.
Cicho tam. Dziś nagrywam Vampire. Lukam, czy się wszystko nagrywa. Dobra. Vampire Łopagimi stanie. O luju. 3, 2, 1. O nie, ja jestem.
O, o, o. Nie! Ja chciałem być wampirem.
Aha, to ej, my już zaczęliśmy, czy jak?
Ile to kosztuje?
Zaczęliśmy już, czy jak, bo nie kumam.
No.
Gdzie jesteś? Kici, kici, Justin. Na razie ci słabo idzie. O, jeszcze 3 blok dostałem. A, 3 krwi dostałem. Mohaha. A gdzie mój domek? Co tutaj jest? Gdzie ty jesteś, ej? Gdzie ty? Lol, ej, gdzie ty jesteś? Nie widzę cię. Ty mnie trolujesz, ciebie nie ma. Widzisz mnie? Ty mnie widzisz? Co tam domek robi?
Nie.
A ty masz wszystko ciemne, czy ty widzisz jasno wszystko?
Ciemno.
A zombie tu są?
Oj.
LOL, ale masz przerąbane, co do ciebie idzie?
Ja się nie boję.
Patrz, co tu jest, to tu idzie, coś idzie do ciebie.
Oj.
I gdzie ja jestem, gdzie ja jestem? LOL, nie, nie wyjdę. O luju. O kurde, idź sobie. Idź sobie, mam jedno serduszko.
Bum, bum.
Gdzie jesteś?
Bum, bum. Ale ci jadę, ale ci jadę. Po prostu leżysz. A jestem tu jednak. A jednak tu i kill. Hello guys, I'm friendly.
Dobra. To nie było fair.
No to ty teraz będziesz tym.
To był krótki filmik.
Ha, ja mam miecz, nie.
Vampires. Nara.